W autentycznej, prawdziwej wdzięczności tkwi niesamowita siła, która, jeśli ją dobrze, odpowiednio wyrazisz, to dosłownie czyni cuda. To tak, jakbyś dostała magiczną różdżkę albo ten taki magiczny pyłek dzwoneczka, który pozwala ci spełniać swoje intencje i marzenia. Cześć! Z tej strony Beata Biegała. Jestem trenerem rozwoju osobistego i na co dzień pomagam kobietom w odnalezieniu szczęścia i poczucia spełnienia. Jestem autorką książki Odważ się żyć, nie odkładaj siebie na później i współautorką czwartego tomu Doskonale Niedoskonali o poczuciu własnej wartości. Dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o wdzięczności, bo to od niej zaczęła się ogromna, przeogromna zmiana w moim życiu. Zmiana, która doprowadziła mnie do miejsca, w którym dzisiaj jestem i w którym kreuję swoje życie na swoich własnych zasadach. Jesteś gotowa? To zaczynamy. dwadzieścia lat temu na tym świecie pojawił się mój syn. Tyle mniej więcej, tyle mniej więcej już, już razem spędzamy czasu na tym, w tym ziemskim, na tym ziemskim planie. I bardzo krótko po jego urodzeniu okazało się, że mój syn jest dzieckiem niepełnosprawnym, autystycznym. To wszystko spowodowało, że, że weszłam w bardzo duże poczucie winy. Zastanawiałam się, co takiego złego, niedobrego zrobiłam w tym swoim życiu, że coś takiego mi się przydarzyło. Analizowałam każdy krok mojej ciąży, szukając czegoś, co mogłam tam zrobić, jakiś, jakiegoś nieodpowiedniego zachowania, które spowodowałoby, że przyszło mi się zmagać z takim trudnym losem. Wcześniej absolutnie nie miałam zielonego pojęcia, że coś takiego jak autyzm istnieje. Słyszałam oczywiście gdzieś w jakimś filmie sensacyjnym z Bruce'em Willisem, natomiast absolutnie nie miałam pojęcia, z czym to wszystko się je. To, że w moim życiu pojawiło się takie, a nie inne dziecko, miałam tak naprawdę dopiero dwadzieścia sześć lat w momencie, kiedy on otrzymał tą diagnozę, spowodowało, że straciłam, totalnie straciłam wiarę w to, że jeszcze w tym moim życiu będzie dobrze, że, że jeszcze coś się dobrego wydarzy. Nie żebym wcześniej e, robiła rzeczy wielkie. E, byłam normalną dziewczyną, która w wieku dwudziestu dwóch lat wyszła za mąż. E, wcześniej pracowałam w sklepie spożywczym, sprzedawałam alkohol, papierosy, jakieś takie rzeczy, mięso, wędliny. Zajmowałam się przyjmowaniem dostaw, robieniem zamówień, zwykła taka praca, praca fizyczna. Skończyłam szkołę średnią, ale pomimo tego, że moi rodzice bardzo chcieli, bym się dalej kształciła, to ja tego nie czułam, nie zrobiłam, dlatego że ja Nie miałam zielonego pojęcia, kim ja chcę zostać, co ja chcę robić. Moje poczucie własnej wartości właściwie wtedy nie istniało. Nie wiem, czy można użyć takiego sformułowania, ale tak to wyglądało. Było bardzo niedobrze, byłam bardzo nieśmiała, nie odzywałam się w towarzystwie, absolutnie nie wierzyłam w siebie, że mogę cokolwiek osiągnąć. Natomiast w momencie, kiedy okazało się, że moje dziecko jest niepełnosprawne, coś się we mnie zadziało. Trochę jak lwica, która broni swoich małych, postanowiłam, że potrzebuję coś zrobić, chcę coś zrobić, muszę coś zrobić, żeby to moje dziecko uratować. Wtedy miałam takie poczucie, że być może jak się wystarczająco wysilę, jak zrobię wystarczająco dużo, to znajdę ten cud, znajdę to coś, co spowoduje, że moje dziecko zostanie uzdrowione, uleczone, że będzie z nim wszystko okej. Ale tak się nic zadziało, tak się nie wydarzyło, pomimo tego, że bardzo się starałam, zaczęłam robić rzeczy, które bardzo mocno wychodziły poza moje schematy działania, które wypychały mnie bardzo mocno z mojej strefy komfortu, to jednak nic takiego się nie zdarzyło, cud się nie zdarzył, ale zdarzyło się coś innego. Ta próba znalezienia tego cudu spowodowała, że zaczęłam szukać wsparcia u innych ludzi, zaczęłam otwierać się na innych ludzi i szukać metod i technik, które są niestandardowe, które wychodzą ponad to, co jest gdzieś utarte i schematyczne. I zaczęłam szukać terapii dla mojego dziecka i rehabilitacji, które mogłyby mu pomóc. I w końcu trafiłam na cudowną kobietę, która też jest mamą niepełnosprawnego dziecka, z wykształcenia lekarzem, ale też wspaniałym po- pomocnikiem, pomagaczem. I ona powiedziała mi o wdzięczności. Powiedziała mi o tym, że warto praktykować wdzięczność, powiedziała mi, jak mam to zrobić. I tak jakby stwierdziłam, że udowodnię jej, że to nie działa. Byłam przekonana już w tamtym momencie na sto procent, że nic dobrego w moim życiu nie, nie spotka. Schowałam do kieszeni wszystkie moje marzenia, wszystko gdzieś odłożyłam na bok, dlatego że był, był tylko ten mój syn, była tylko koncentracja na autyzmie, nie było już w moim życiu znajomych, mój związek, małżeństwo wisiało naprawdę na włosku, pomimo że w międzyczasie urodziło się nam drugie dziecko, to ja, moja koncentracja na dziecku, na, na, na tym autyzmie powodowała liczne konflikty w naszym domu i dużo niedobrych rzeczy. I nagle słyszę, że mam praktykować wdzięczność, że mam szukać w swoim otoczeniu rzeczy, za które mogę być wdzięczna. Zaczęłam ich szukać, ale było to bardzo trudne, więc w tym moim kajeciku, w zeszyciku wypisywałam takie rzeczy jak to, że jestem wdzięczna za to, że trawa jest zielona, że świeci słońce. Absolutnie nie widziałam nic, nic, co mogła, co mogło, za co mogłabym być naprawdę wdzięczna. Nie było tam nic. I tak przez pół roku, dzień w dzień, brałam ten mój zeszyt i pisałam, wypisywałam te dziesięć różnych rzeczy.
Bardzo we mnie rosła złość, bardzo dużo złości we mnie było, wściekłości, takiego niezrozumienia, rozgoryczenia, bardzo dużo emocji się we mnie kłębiło i miałam wrażenie, że im więcej zapisuję tych rzeczy, za które mogłabym być wdzięczna, tym bardziej to we mnie, tym jest większe, tym bardziej się to pokazuje. I w pewnym momencie, po pół roku takiej praktyki codziennej, pojawił się taki dzień, gdzie pisząc to nagle wybuchłam płaczem, zaczęłam łkać, płakałam tak naprawdę przez trzy kolejne dni i wyrzuciłam te wszystkie niedobre dla mnie emocje, które mnie trzymały w miejscu, które nie pozwoliły mi tak naprawdę doświadczyć tej wdzięczności i wtedy przyszło to cudowne uczucie. Nadal nie potrafię go dobrze opisać, dlatego że ono wychodzi z mojego serca, rozpościera się na całe moje ciało, mam wrażenie, że wychodzi poza to ciało i to jest coś niesamowitego. I od tamtego czasu, od tamtego dnia, a było to już naprawdę jakieś piętnaście lat temu, moje życie zaczęło się zmieniać. I teraz chciałabym Ci powiedzieć, że wdzięczność to jest pierwszy i najważniejszy krok do tego, żeby zmienić swoje życie. Chciałabym Ci powiedzieć, opowiedzieć o tej wdzięczności, dlatego że to ta jedna praktyka zmieniła w moim życiu wszystko. I jeżeli szukasz szczęścia, jeżeli próbujesz je w sobie odkryć, to właśnie polecam Ci rozpoczęcie tych działań od praktyki wdzięczności. Na, na szczęście, i mój przykład tego jest tego najlepszym dowodem, można się tego nauczyć, tak? A czas nauki zależy tak naprawdę od naszych osobistych doświadczeń. Ja uczyłam się tego pół roku, tak? Ale pamiętasz, jak powiedziałam na początku, udowodnię tej kobiecie, że to nie działa, więc poszłam z takim bardzo opornym nastawieniem. Jest z reguły wtedy było to takie dla mnie trudne i niezrozumiałe. Natomiast wdzięczność jasno pokazuje, co jest w naszym życiu ważne, a co nie. Kiedy zaczynamy wyrażać wdzięczność, tak naprawdę każdego dnia, to w końcu zaczynamy żyć, tak? Zaczynamy żyć naprawdę. Zaczynamy przede wszystkim żyć w tu i teraz, bo wdzięczność to przede wszystkim uważność na to, co się dzieje z nami w środku, ale też z innymi ludźmi, co się dzieje w naszym najbliższym otoczeniu. To jest zauważenie tego, że kwiaty pachną albo że herbata, herbata ma jakiś określony smak i to wszystko jest po prostu niesamowite. To jest pewne, pewien rodzaj magii, który nieustannie narasta, jakby się to mnożyło i mnożyło i mnożyło. I wdzięczność możesz, wdzięczności możesz doświadczyć tak naprawdę każdą komórką swojego ciała, bo nasz mózg reaguje na nią w, w takiej formie zwiększonego odczuwania czy czucia szczęścia. Pewien profesor Uniwersytetu Kalifornijskiego Robert Emmons przeprowadził badania nad praktykowaniem wdzięczności, wykazał, że to praktykowanie może mieć takie dobre konsekwencje dla życia człowieka. Przede wszystkim na poziomie naszej fizjologii zmniejsza ciśnienie krwi, poprawia odporność, zwiększa poczucie zadowolenia z życia, tak, i poczucie szczęścia. I powoduje też, że my jesteśmy chętniejsi do dzielenia się z własnym dobrem, do pomagania i do hojności, tak? A przy okazji zmniejsza się ryzyko depresji czy skłonności do uzależnień. Myślę, że widzisz, że warto e, zacząć praktykować wdzięczność, bo jakby na to nie spojrzeć, to są same, e, same, same plusy. Chciałabym się od Ciebie dowiedzieć, czy Ty praktykujesz wdzięczność i czy ta wdzięczność coś w Twoim życiu zmieniła. Daj mi koniecznie zna- znać w komentarzu pod tym nagraniem. I oczywiście, jeżeli uważasz, że dostajesz na tym kanale wartość, to proszę Cię, zasubskrybuj mój kanał i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Jestem wdzięczna za to, że mogę się dzielić z Tobą swoją wiedzą, swoją praktyką i przede wszystkim swoim życiowym doświadczeniem, bo wszystko, o czym Ci mówię, to jest moje doświadczenie. Najpierw przepraktykowałam to na sobie. Do zobaczenia.